Cześć, witajcie. Dzisiaj w ramach internetowej szkoły żeglarstwa firmy Bryg i w cyklu Sekrety Manewrowania pokażę Wam i omówię manewr, który stosujemy, kiedy nie możemy wypłynąć z miejsca naszego cumowania w sposób klasyczny, dziobem w kierunku wyjścia z portu, czy dziobem w kierunku wyjścia z alejki, w której cumujemy, ze względu na przeciwny, silny wiatr. Tego manewru najczęściej uczymy Was na levelu czwartym naszych szkoleń żeglarskich w Chorwacji. Manewr ten możemy stosować zarówno na jachtach z jedną płetwą sterową, jak i z dwoma płetwami sterowymi. Na początku ten manewr zobaczycie w wersji przyspieszonej, potem omówię go na tablicy szkoleniowej, a na końcu zobaczycie go i omówię go już na filmie w, z normalną prędkością. Serdecznie zapraszam. I tu przygotowanie do wyjścia. Wyjście jest w lewo, zakładamy, że tam nie możemy płynąć, a więc skręcamy w prawo. I kochani, dokonujemy szybkiego skrętu i wyjazd rufą w kierunku wyjścia z alejki. Tak to mniej więcej na szybko wygląda, a teraz popatrzmy sobie na tablicę szkoleniową. A zatem omówmy sobie ten manewr na tablicy szkoleniowej. Założenie jest takie, że wieje wiatr z tego kierunku silny. Gdybyśmy próbowali wyjść klasycznie jachtem zarówno z jedną płetwą sterową, jak i z dwoma płetwami sterowymi w tą stronę, to mogłoby się okazać, że mimo, że chcieliśmy tą cyrkulację pod wiatr zrobić maksymalnie zacieśnioną i nawet używając steru strumieniowego i w przypadku jachtu z jedną płetwą sterową nadrzucając jeszcze rufę w tą stronę, mogłoby się okazać, że nie jesteśmy w stanie wykonać skrętu i wylądujemy na jachtach po przeciwnej stronie. Zakładamy w ogóle, że oczywiście nie ma tak dużo miejsca jak w przypadku tej mariny, w której trenowaliśmy, że te jachty są mimo wszystko po drugiej stronie stoją cumujące. I dlatego też, zwłaszcza w przypadku jachtu z dwoma płetwami sterowymi, wersja manewru odwrotnego jest lepsza. Na czym on polega? Polega on na tym, że wychodzimy, wypływamy. Jeżeli oczywiście mamy miejsce z tej strony, bo jeżeli nie byłoby miejsca, no to mamy problem. Już pokazywałem to na którymś z filmów, kiedy wychodziłem dużym jachtem pięćset trzydzieści. Na szczęście nie jest przy bardzo silnym wietrze, ale w takiej sytuacji, kiedy no niestety nie było tu miejsca, żeby skręcać w tą stronę i mimo wszystko trzeba było wykonać manewr pod wiatr, ale jeżeli mam możliwość, to żeby nie ryzykować wjechania w mooringi, wolę wykonać manewr właśnie w ten sposób. Rozpoczynam skręt w prawo w momencie, kiedy e, Rufa mojego jachtu przechodzi na najszersze miejsce jachtu obok. Kiedy to obło się zmniejsza, mamy tu więcej miejsca. Robię maksymalny skręt, nawet bez użycia steru strumieniowego. Wiatr mi pomaga, bo dziób jest lżejszy i szybciej cyrkuluje. I wyjeżdżam sobie w prawo. Teraz tak, następny moment newralgiczny to jest zatrzymanie jachtu. No, nie możemy jechać zbyt, zbyt daleko do przodu. W tym momencie zatrzymujemy jacht i co jest bardzo ważne, żeby dość szybko rozpocząć ruch w tą stronę, czyli żeby jak, jak najszybciej się zacząć cofać, aby wiatr nas nie spychał dalej do miejsca, które, no, gdzie już nie możemy dalej płynąć, bo jest koniec, koniec mariny, koniec portu czy koniec tej alejki. Bardzo ważne jest w tym momencie użycie maszyny wstecz, ale musimy użyć maszyny wstecz z odpowiednią mocą, do, do, dobierając odpowiednio obroty. Dlaczego? Bo no pamiętajmy o efekcie śruby. W przypadku naszego jachtu jak śruba jest lewoskrętna, więc w momencie, kiedy cofamy się, rufę nam ciągnie w tą stronę. Jeżeli użylibyśmy bardzo szybko całkowitej, cał, całej naprzód do tyłu, wprowadzilibyśmy śrubę w kawitację i rzeczywiście nie tak szybko byśmy nadali prędkości manewrowej do tyłu, ale mocno by nam rzuciło rufę w tą stronę, co mogłoby spowodować, że wjedziemy w mooringi z tej strony. Więc tutaj motor wstecz, ale też jakby szczuciem dodajemy tych obrotów, aby jak najszybciej się rozpędzić, uzyskać prędkość manewrową te dwa, dwa i pół węzła do trzech. I w tym momencie wszystko jedno, czy jest to jacht z jedną płetwą sterową, a bardziej nawet czasami przydatne jest to przy dwóch płetwach sterowych, ponieważ wiatr z tego kierunku nam stabilizuje dziób i tylko dźwigamy rufą się w kierunku wiatru, w kierunku już miejsca, gdzie mamy o wiele więcej pola do manewru, aby się wykręcić i popłynąć w odpowiednim kierunku. I tak ten manewr został zaplanowany i wykonany. Yy, niestety prawda jest taka, że dużo zależy tutaj też od doświadczenia skipera, ile tej, tych obrotów należy dać, bo pamiętajmy, każdy jacht się różni od siebie, inna moc silnika, inna wielkość śruby, ale też inna wielkość płetwy sterowej, czyli ta powierzchnia większa powoduje większy moment skręcający i tak dalej, i tak dalej. Nie ma dwóch takich samych jachtów, które, na którym ten manewr zrobi się dokładnie tak samo. Są te pewne niuanse, o których trzeba pamiętać i które trzeba, których się nauczyć trzeba i trzeba je przetrenować. I Teraz omówimy sobie ten manewr na filmie z normalną prędkością. Ten manewr jest realizowany w formule dwa plus jeden, czyli skipper plus dwóch załogantów i odejście z tego miejsca postojowego, zwróćcie uwagę, jest troszkę specyficzne, ponieważ cumy zostały wcześniej zwinięte, a jacht jest przyklejony do kei na odbijaczach rufowych, maszyna pracuje wstecz. To taki jeden z dodatkowych elementów podczas tego szkolenia. I rozpoczyna się manewr. Było dość szeroko między jachtami, ale staramy się płynąć dość blisko jachtu z lewej strony, aby nauczyć się dobrze oceniać, w którym momencie należy skręcać w prawą stronę, aby nie zawadzić rufą o burtę jachtu z lewej, z lewej strony. I już tutaj następuje skręt. On powinien być szybszy nawet, e, gwałtowniejszy, no ale to jest szkolenie. I tutaj już kolega wyprowadził jacht na prawą stronę. Jeszcze tutaj troszkę idzie do przodu, ale już tutaj rozpoczął pracę maszyną wstecz, nabiera prędkości manewrowej do tyłu i już następuje korekta kołem sterowym kursu. Nie za szybko to zrobił, żeby nie rzuciło rufy w prawą stronę, bo rufa przy gwałtowniejszym nabieraniu prędkości, przy powiedzmy dania, daniu maszyny całą wstecz, no mogłaby spowodować to narzucenie rufy w niekorzystnym kierunku. I proszę bardzo, idziemy elegancko do tyłu, równiutko, z odpowiednią prędkością manewrową. Wiatr nie jest szalony oczywiście, ale kiedyś trzeba ćwiczyć ten manewr. Proszę bardzo, z tej perspektywy dokładnie widać, że jesteśmy idealnie w idealnej odległości między jachtami. I to byłoby na dzisiaj wszystko. Wszystkim bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.